Inny przypadek błędu prostego do naprawienia w programie Photoshop Elements to obrazek zeskanowany z nieprawidłowo ustawioną interpretacją odbicia, tak jak ten przypadek widziany w tej chwili na ekranie. Aby naprawić ten błąd, należy najpierw zastanowić się, co jest nie tak z obrazem. Na pewno na pierwszy rzut oka widać fakt obrócenia go o 180 stopni, ale jeżeli przyjrzymy się napisom na tym znaku drogowym, to okaże się, że są one również odbite w lustrze. W takim przypadku samo obrócenie tego obrazka, na przykład poleceniem obraz obróć 180 stopni, nie naprawi tego błędu w 100%. Konieczne jest jeszcze wykonanie odbicia, więc należałoby teraz w drugim etapie tego zadania wybrać polecenie obraz, obróć, odbij w poziomie. W tym momencie dopiero obrazek wygląda jak należy. Gdybyśmy się przyjrzeli od początku, co jest nie tak z obrazkiem, można by całość tego procesu naprawczego wykonać w jednym podejściu, za pomocą jednej czynności. Wycofam te dwie czynności edycyjne, korzystając z skrótu Ctrl-Z. Nacisnąłem go dwukrotnie, bo wykonałem dwie operacje. I teraz wybierzemy tylko jedno polecenie: obraz, obróć, odbij w pionie i to jedno polecenie naprawia obydwa błędy. A zatem jest to kwestia przyjrzenia się krótkiej oceny, co jest nie w porządku z naszym obrazem i dopiero potem wybór odpowiedniego polecenia z menu obraz, obróć.